Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu.
Tym razem omówimy JavaScript i Web Storage. Web Storage to potężny i prosty mechanizm przechowywania danych w przeglądarce, składający się głównie z dwóch typów: localStorage i sessionStorage. Wyjaśnimy ich różnice, sposób użycia oraz praktyczne przykłady kodu krok po kroku.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu.
Web Storage to API do przechowywania danych po stronie klienta w przeglądarce użytkownika. W przeciwieństwie do cookies, Web Storage nie jest wysyłany wraz z żądaniami HTTP i oferuje większą pojemność, co czyni zarządzanie danymi bardziej wydajnym. Web Storage udostępnia dwa typy obszarów przechowywania, które można używać w zależności od celu. LocalStorage to trwały obszar przechowywania. Dane są zachowywane nawet po zamknięciu przeglądarki lub ponownym uruchomieniu komputera. Nadaje się do przechowywania danych długoterminowych, takich jak ustawienia użytkownika czy status logowania. SessionStorage to tymczasowy obszar przechowywania. Jest ważny tylko w ramach tej samej karty, a dane są zachowywane po odświeżeniu strony, ale są automatycznie usuwane po zamknięciu karty lub okna. Nadaje się do utrzymywania tymczasowych stanów pomiędzy stronami. Oba przechowują dane jako pary klucz-wartość, napisy. Dane można przechowywać w następujący sposób. Użyj metody setItem, aby przechowywać pary klucz-wartość w localStorage lub sessionStorage. Dane można odczytać w następujący sposób. Użyj getItem, aby odczytać przechowywaną wartość. Dane można usunąć w następujący sposób.
Użyj removeItem lub clear, aby usunąć przechowywane dane. RemoveItem usuwa tylko dane odpowiadające określonemu kluczowi. Clear usuwa wszystkie przechowywane dane. Web Storage może przechowywać tylko napisy. Dlatego podczas zapisywania obiektów należy je konwertować do napisu za pomocą JSON stringify, a przy odczycie przywracać za pomocą JSON parse. Przekonwertuj obiekt na ciąg znaków za pomocą JSON stringify przed zapisaniem i przywróć go za pomocą JSON parse. Ten kod to proste demo, które zapisuje wprowadzone imię w localStorage lub sessionStorage i pozwala sprawdzić ich wartości. Podczas dostępu do tego samego localStorage w różnych kartach możesz monitorować zdarzenie storage w jednej karcie, gdy dane są zmieniane w innej. To zdarzenie dotyczy tylko localStorage i nie występuje w przypadku sessionStorage. Zdarzenie storage nie uruchamia się w tej samej karcie, więc można je zaobserwować, gdy localStorage jest modyfikowany z innej karty lub okna. W tym przykładzie każde kliknięcie przycisku przełącza tryb ciemny właściciel, wyłączone, a stan jest zapisywany w localStorage i przywracany przy kolejnej wizycie. Przy korzystaniu z `Web Storage` należy wziąć pod uwagę następujące kwestie. Limit przechowywania różni się w zależności od przeglądarki i środowiska, ale zazwyczaj wynosi około 5 MB. Bezpieczeństwo. Ponieważ jest bezpośrednio dostępne z poziomu JavaScript, nie nadaje się do przechowywania poufnych informacji. Konwersja danych na napisy. Wszystkie dane są automatycznie przechowywane jako napisy, więc informacja o typie nie jest zachowana.
Web Storage to bardzo przydatna funkcja do tymczasowego lub trwałego przechowywania danych po stronie klienta w aplikacjach internetowych. Ważne jest, aby zrozumieć różnice i sposoby użycia localStorage i sessionStorage oraz nauczyć się korzystać z JSON Stringify i JSON Parse do zapisywania i przywracania danych. Prawidłowo używane może znacznie poprawić doświadczenie użytkownika.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zasubskrybowanie kanału i polubienie go. Dziękujemy za oglądanie.